Rower to dla wielu ulubiony środek transportu, zwłaszcza latem. Aby dojazd do pracy czy rekreacja wraz z rodziną były bezpieczne, gmina Siechnice inwestuje w nowe ścieżki rowerowe. System ścieżek rowerowych w Siechnicach na przestrzeni ostatnich lat zaczął się mocno rozbudowywać.
W tym roku powstała ścieżka rowerowa łącząca ścieżki przy ulicy Jarzębinowej w Siechnicach z ścieżkami rowerowymi przy ulicy Sienkiewicza.
Inne inwestycje związane z budową ścieżek i chodników są w trakcie realizacji.
Ścieżki rowerowe łączące ulicę Słoneczną Świętej Katarzynie ze ścieżką rowerową na wschodniej obwodnicy Wrocławia i dalej w tym samym kierunku od tego skrzyżowania na wschodniej obwodnicy Wrocławia w kierunku miejscowości Zacharzyce też już jest w ramach tego samego zadania realizowana budowa ścieżki.
W maju rozpoczęła się również budowa chodnika wzdłuż ulicy Krasińskiego w miejscowości Ozorzyce. Łączny koszt wymienionych inwestycji wyniósł ponad 1 300 000 złotych. Inwestycje w Świętej Katarzynie, Zacharzycach i Ozorzycach są częściowo finansowane z budżetu gminy i programów powiatu wrocławskiego. Natomiast ścieżki w Siechnicach finansuje gmina i deweloper, który w okolicy wybudował osiedle mieszkaniowe. W ramach projektu powstały nowe oświetlenie i pas zieleni. Burmistrz Siechnic Milan Uszak zapowiada, że na realizację czekają także drogi rowerowe, które doprowadzą do kolejnej inwestycji, czyli węzłów multimodalnych. W planach jest także jeden duży projekt.
Ważnym takim projektem, który raczej będzie realizowany w kolejnej perspektywie unijnej, to jest projekt Blue Velo, ścieżki rowerowej, która od granicy polskiej na zachodzie aż do tutaj południa kraju, do źródeł praktycznie rzeki Odry, czy blisko, w tym górnym jej odcinku będzie nas łączyć wzdłuż Odry.
Szlak Blue Velo ma przebiegać przez 5 województw, od zachodniej do południowej Polski wzdłuż Odry. Ostatecznie ma liczyć prawie 1000 kilometrów. Projekt jest realizowany przez Stowarzyszenie Rzeczpospolita Samorządna, do którego m.in. należy gmina Siechnice. Dla Wiadomości Siechnickich Zuzanna Kuczyńska.